Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Blockman Go. My natomiast sobie zaczniemy szybko lecieć do sąsiada. Na wstępie tylko przypomnę, żeby zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę, bo to jest bardzo ważne. Teraz tak, musimy iść do sąsiada tak, żeby on się nie dowiedział, że my w ogóle do niego idziemy. O kurde. Ty. Nie, sąsiad był bardzo łatwy, ale zobaczymy, czy tak. A łóżeczko też było spoko. No to lecimy. Plan dzisiaj na dzisiejszy odcinek jest baza. O ty. Zrobienie bazy pod wyspą. A więc postaram się to zrobić. Co za głupek. Dobra. Baza pod wyspą. Baza pod wyspą będzie z endstone'a. I teraz tak. Moment, moment. Muszę się tu skupić. <laughs> Ja natomiast te skórki chcę tutaj wyłączyć, bo denerwuje mnie to. Nie lubię tego. W sensie lubię, ale chcę, żeby jakby było najmniej, także wełnę wyłączymy sobie. To skórkę wełny. Deski tak samo i to też wyłączymy sobie skórkę. Ja ewentualnie obsydian mogę zostawić. Choć nie, obsydian też. Dlatego, bo ja nie chcę mieć tych skórek. Ja chcę najbardziej, żeby to wyglądało tak minecraftowo, tak żeby to rzeczywiście takie Bedwarsy, a nie jakieś tutaj, wiadomo, pierdoły i tak dalej. Także będziemy mieć zwykłą wełnę. No znowu trafiłem na róż. No rzeczywiście męski kolor, no zajebisty po prostu on jest, nie? No róż, no jest tak świetny kolor dla mężczyzny, że nie, no nie ma innego wyboru. Tak, znaczy plan na nasz dzisiejszy odcinek jest baza pod wyspą. I to dowiecie się w swoim czasie, jak to będzie wyglądać. Natomiast ja tutaj teraz mam plan pozbierać emeraldy na łóż. O, mamy 9. Spadam do bazy. Idziemy i muszę iść do bazy. Z tego względu, że chcę już zrobić obsydian. W sensie łóżko obsydianowe. Dlatego pójdę kupić... <clears throat> Boże, <laughs> skup się. Obsydian. Raz i dwa. Bardzo szybko nam się to udało. Nie wiem, jak... W ogóle dla mnie tych emeraldów jest trochę za dużo tutaj, bo bardzo szybko mi to poszło. Forge'ą lepsze, bo na pewno mi się to przyda. Już do tego ziomka to będziemy latać po surowce. I teraz tak, musimy rozwalić łóżko, ale tak, żeby się nikt o tym nie widział, ani się nie dowiedział. Bo będę miał ja, ale to ja przesrane, a nie ktoś. Bo mi zniszczy łóżko, kiedy ja będę rozwalać to. Dlatego muszę kupić diamentowy bo tu postawię ten obsydian, muszę to zniszczyć, kurde. Dobra, ja już zacznę to zabudowywać. Módlmy się, żeby tu nikt nie przyszedł.
Ale nie, raczej nie. Myślę, że będzie spokojna arenka. Wkurza mnie to, że na moim ekranie jakaś czerwona krecha lata po lewej stronie. Ja nie wiem, zaraz napiszę do twórcy mapy, znaczy do twórcy gry, bo mnie to już denerwuje. Ja nie będę grał w takim shicie, nie ma opcji. Dobra, kupuję diaksowy kilof. Muszę trochę ulepszyć w ogóle ten... No, że nie idzie, bo moje łóżko jest bardzo soczyście, tak kusi je rozwalić, ale... No ja nie mogę oczywiście, no wiadomo. Zresztą nawet piszę po angielsku, że nie mogę. No i teraz tak. Mamy drewno. Ja bym to zabudował to statystycznie drewnem. Drewnem, no i trochę endstone'em, no niech będzie. Mamy szkło. No dobra, niech będzie to szkło. Ja to zacznę zabudowywać tak, no wiadomo, tradycyjne łóżeczko. Odcinek będę po 20 minut, chyba że dłuższy mi wyjdzie, no nie wiem, bo mam 4 minuty. A więc no kurde. Zobaczymy, jak ile będzie ten odcinek trwał. Mam nadzieję, że jakoś niedługo. Tak około 20 minut maksymalnie. Wiem, badziewnie to zabudowałem. Muszę to poprawić. Boże, co ja zrobiłem? Co za głupot ze mnie? Tak? O, gitara chyba jest. Tak? No, ale jestem zajebisty, no nie wiedziałem. Nie no, żartuję. Lecimy teraz znowu po surowce. Nie, sorry, musimy iść do bazy. Tamtego też pozbierać. Zaraz muszę się znaleźć. W ogóle teamów 3 zostało z łóżkiem. Strasznie w ogóle dzisiaj jakoś się dziwnie czuję, bo długo nie nagrywam odcinka. A więc teraz tak, kupię endstone, bo będziemy potrzebować do tego, tak? Jasna rzecz. Woda też mi się przyda. Ja w razie co dwa kupię. Wodę dwa razy. Co tu jeszcze? Dobra, endstone. Jakby inaczej, no panie. Dobra. Ja bym za te kostki tutaj. Oczywiście te kostki to są jak coś, to są płatne, to są za pieniądze. Ja sobie kupiłem, nie wziąłem sobie od tak darmowych. To oczywiście zapłaciłem ze swoich pieniędzy, żeby nie było, że to żuliłem. Mam tutaj teraz tak. Ja wiem, mogę za to kupić, ale mi za klucze wyjdzie taniej i dłużej, dlatego to na lobby tylko mogę kupić. Nie wiem, dlaczego podczas arenki nie można. A nie będę zużywał, bo to kosztuje też wiadomo za pieniądze, a może mi się coś odwidzi. Już się nie odbywa. Ogólnie gra jest tak, że nie jest takie jak Minecraft, że zwykłe Bedwarsy. Że bijesz i jak na przykład zabijesz kogoś, to nie odzyska, bo tu na przykład odzyskuje się to HP. Jak się ma, także to jest w sumie trochę inaczej, tak?
Już nie będę ukrywać. Nic. Dobra, ja kupię nadal endstone. Ja nie mogę, już mam już 70 tego tytanu. Chcę zabudował łóżko szczerze, ale nie, ja chcę bazę. Ja wiem, że baza powinna być na końcu zupełnie. Powiedzmy arenki, ale... No jakoś tak... Muszę to rozbudować, już jest. Teraz pomijać, bo ja chcę się tu przygotować, bo... Obrzydliwie mówiąc, będzie kupa, jak zginę. Ja jestem. <clears throat> Szybko zbieramy. Kurde, ten taki szkoda. Ja natomiast będę robił cięcie i te inne rzeczy, bo myślę, że będzie takie minka, takie pierwsze patrzenie, że lada chodzę słuchawce, no nie. Dobra, już. Ja nie mogę, raz się rozbudowani. Kurde. Tam się to... Co ja nie. Jakaś ta piosenka była. No, leciała dalej. Nic nie ma. Dobra. Ja tu muszę... Co mi tu za gówno gra? Wyłącz to. Dobra. Ja bym musiał teraz tak. Tu chyba wyleję wodę. Czy gdzie to zrobi tą wyspę, bo nie wiem. Nie, zrobimy tu. Ale ten typ mi się nie podoba. Co tutaj właśnie? On coś kombinuje. No nie, no co za śmieć, no nie wierzę. Nie, nie ma takiej opcji nawet.
This one is okay or it's small?
Jest okej.
It's okay.
Mhm.
You take and keep now. I keep in the kitchen.
Mhm. <laughs> Ktoś mnie właśnie pytał. Dobra. Zaraz będę musiał się jeść obiad. Ale co tam? Arenkę trzeba ugrać. Gdzie jest ten typ? No nie wiem, ja już to łóżko naprawdę już mam go je gdzieś. Ważniejsze, że jest baza. Chociaż łóżko też mi zależy, bo jak umrę, to będzie dupa. Mam tylko z aqua zostałem. To może być problemem. Jeden na jedną się skupi pewnie na mnie. W sumie tak ja na nim bym mógł. Jak zbieram te diaksy, już nie zależy mi na nich, bo... W sumie sharpness. No, wiedziałem, że będę miał pół łóżku. Ale nie przejmujemy się, następna ręka będzie lepsza. Ja teraz bym chciał... No nie, ja w razie co kupię TNT, bo ten gość mi coś tutaj śmierdzi. Gdzie? Tam jest moja baza, tak? Olać te diaksy tu. O kurde. Gdzieś mnie tu zaczyna klepać. A, strzałami! A, tak się bawimy. O kurde, ale że spadła mu się. Dawaj. Zginął? Kurde, przeżył.
O kurde, ale było blisko. No nie, no zwiał mi, kurde. Nie zrobię chyba tej bazy, chociaż postaram się. Postaram się zrobić. Mam nadzieję, że ten gnój daj mi spokój, bo wkurza mnie już. Na chwilę obecną. Mi nie da spokoju, to zaraz takim ładunku go pocisnę, który mam tu 148 TNT, że nie pozbiera się. Się zdziwisz 5 razy, bo ty nie masz pojęcia, co to jest życie, gościu. Dobra, ja idę do swojej bazy, mam cię gdzieś. No, nie! O kurde, on chce tym strzelić. On miał TNT, dupek. O nie, bo tu w tej grze się da strzelać. Że on by mnie zabił tym. No i śmieciu jeden. Kurde. <clears throat> <laughs> Dobra, idziemy <laughs> dalej. No gdzieś zginę, to zginę. Ale chcę bazę tą zrobić, no. A ten niedobry gnój no mnie tak atakuje, no nieładnie. Wstydziłbyś się, wiesz, naprawdę. No nieładnie, nieładnie. Gnoju jeden. O. Ja nie udało mu się trafić, kurde, jaki unik zrobiłem lamusie, widziałeś? To muszę refa zjeść. Się niebezpiecznie robi, naprawdę. Ty. Nie zrobię tej bazy, muszę go najpierw zniszczyć. I on się wtedy zajmie. No kurde, chyba jesteś śmieszny, przecież przeleciał pod twoimi nogami. Dobra, trzeba nauki walczyć. What? Jak on mnie tak trafił? Dziwne. No nie będzie łatwo. S. O Boże. Siema, typy. Mam lagi, dlatego mogę przegrać. A nie, on przegra. Zgiń. Tak! Tak! Dobra, robię tą bazę. Robię tą bazę, widzowie. Pewnie by koledzy zaraz ze szkoły oglądają. A co tam, zapomnę o nich, bynajmniej się nie będę stresował. Dobra. Ja robię tą bazę jak najszybciej, tylko żeby mnie ten dupek nie podjechał. Strasznie mnie spycha na bok, wkurza mnie ta woda. Jak to zrobić? Nie, nie giń. No, leć do góry. Co za głupia postać. No, kurde.
Kurde. Dobra. Nie, nie, nie. W górę, w górę, w górę. Mam nadzieję, że tego typa tu nie ma. Chyba nie. Boże, módl się. Tak. Dobra. Chciałem niżej trochę tą. O kurde, on tu już jest. Ja pierdzielę. Nie, no nie wierzę. Ła! No nie, no to było oszukaństwo w ogóle, to nie ma o czym gadać. Z TNT mnie pocisnął. No ale co za kretyn, naprawdę poszedł po najmniejszej linii oporu i żeby zabić mnie z TNT. Mądry, ale za to kurde leniwy gościu. Serio, ciężko było się uzbroić, przyszli mnie zabić. Bezczel, po prostu bezczel. No ale tak czy siak. Nie dodaję go, bo i tak z nim wygram, on jest za łatwy. Tak czy siak pozdrawiam tę osobę, ale głupi jest, głupi. Dobra. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Może wejdę na lobby, wam to pokażę co i jak. Tak czy druga ranga to jest w sumie też spoko. 4 na 4. Jeżeli chcecie, żebym nagrał bazę pod wyspą na 4 na 4, żeby to będzie trudniej, bo będzie dużo więcej graczy. To dajcie znać w komentarzach. Skomentujcie ten film. Jakkolwiek, nie wiem. Może znaczy ważne, żeby nie było głupich komentarzy, bo po co ja mam to czytać? Że takie komentarze nie czytam. Wrzucam je do Wisły i płynie z prądem. <laughs> Dobra. <laughs> Co ja gadam w ogóle? I teraz... Czekaj, zobaczę, co tu w ogóle jest. No dobra. Weźmy sobie to. Suknię. Bo jak widać za kluczyk wychodzi to taniej. Nie wiem co jeszcze. To i to. Co? Czemu ja brakuje? No panie, no ja pierdzielę. No. Akurat suknię się muszę sobie. No dobra, ale to jest aha, to jeszcze klucze nie mam. No i to działa tak, że jak uderzę, to 3,5 HP nam się zwraca, tak jakby, nie? A to jest wiadomo, zmniejsza obrażenia, to, że Może odzyskać 20 HP, a to, że na początku złoto, no to, no i tu jeszcze mam kilo siekierki i tak dalej, ale to może zatrzymać film, wszystko rozmyślę. Tak czy siak, to by było na tyle. Wolałem 2015, wiesz, nie, 2023. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.